Do dziesięciu. Jeden, dwa,
Dwa,
trzy,
trzy,
cztery, pięć,
cztery, pięć,
sześć,
sześć, siedem,
siedem, osiem,
osiem, dziesięć.
dziesięć.
O, dziękuję ci.
A teraz, teraz tak.
Dobra. A mogę się trzymać?
No.
Dobra. Raz.
Nie, on nie bez trzymania.
Bez trzymania. Jedną nóżkę czy drugą? Jedną. Raz.
Dwa.
Dwa.
Dwa nóżki używamy.
Trzy.
Dwa nóżki używamy.
Cztery. Pięć.
Ja liczę.
Dobra.
Jeden. Nie musisz liczyć, jak ja mówię.
Jeden.
Jeden. Dwa.
Dwa. Trzy.
No, ja liczę.
Kurde.
Jeden. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć.
Dziesięć.
Dziesięć.
Dobra, wystarczy. Idź.
Ja, ja.